Cześć, tu cały skład, idziemy z grubym, kupujemy bułkę.
Kupujemy cały automat.
Kupujemy bułkę w tym automacie.
No czyli cały automat.
Lecimy. Nagrywa.
Czekaj, czekaj. Nie w slow motion?
Nie, dobra, dobrze jest.
Powiedz, że bułkę z ogórkiem.
Dawaj, kupuj tą bułę. 7 zł kosztuje. Tak się prezentuje.
Jezus.
Pięknie, dawaj.
Czekaj, bo to nie tak. Dobra, tak. Kurde. Oho.
No a bułeczka teraz będzie spadać. No czekam.
No czekam.
Leci bułka?
Zobacz. Kupuję cały automat.
O, odsuń się, bo leci. Pięknie, chłopie.
Ale wylądowała.
I teraz nie zatrzymuj, bo ja mówię ci, że kupuję cały automat, jeszcze 23.
Wylądowała, wylądowała jak Przemek.
Ale bułka, bułka jest ten.
Ale jedna już jest.
Ale bułka jest zdrowsza.
Ja umiem.
A ty nie ma chyba tak stukać to kartą.
Nie?
Wybierz produkt teraz.
Jest autoryzacja 23.
Leci batonik. O, ja już miałem nadzieję, że jest leci. Dawaj, wyciągaj się, wyciągaj.
No to czółko na koniec.
I moje czółko na koniec.
I aparat rytm.
Dobra, order jeszcze.
Testuję. No i co? Dobra. Na gangsterce tutaj nagrywamy.
Dobra, dawaj, ale siedzi, super.
A to
Dobra czy nie dobra?